Gdy dorastałem, byliśmy tylko ja i mama. Tata zrezygnował, gdy byłem jeszcze dzieckiem, co było bardziej wyblakłym wspomnieniem niż czymkolwiek innym. Mama harowała jak wół, żonglując pracą na prawo i lewo, by utrzymać nas na powierzchni i upewnić się, że będę w stanie ciężko pracować. Dzięki jej poświęceniu otrzymałem stypendium, które pozwoliło mi ukończyć college bez góry długów, które były powszechne w tamtych czasach. Studiowałem zarządzanie biznesem, napędzany koktajlem ambicji i strachu przed byciem tak spłukanym, jak byliśmy, gdy byłem dzieckiem. Po ukończeniu studiów spakowałem swoje życie i przeprowadziłem się do miasta. Początki były trudne, mieszkałem w ciasnym mieszkaniu i przetrwałam więcej nocy, niż chciałabym przyznać. Ale znalazłem pracę w dużej firmie, zacząłem jako junior i piąłem się w górę. Kilka lat później nie tylko tam pracowałem, ale kierowałem całym działem. To było coś więcej niż praca, to był mój teren i upewniłem się, że każdy, kto ze mną pracował, wiedział, że jest ceniony. Masz przewagę z szacunkiem, mówiłem podczas szkoleń dla początkujących. Traktuj tę pracę tak, jakbyś był jej właścicielem, a wkrótce nie będziesz tylko częścią zespołu, ale będziesz nim kierował. Zespół był solidny, grupa dobrych ludzi. Kiedy dostałem propozycję objęcia stanowiska kierownika działu, udaliśmy się do lokalnego baru, by to uczcić. Nie było to nic wyszukanego, po prostu przytulne miejsce, gdzie piwo było zimne, a śmiechu było pod dostatkiem. Za Ericę, szefową, Marco, jeden z moich najstarszych kolegów, uniósł wysoko kieliszek. Pozostali przyłączyli się do niego, brzęk kieliszków odbijał się echem ponad szumem baru. Dzięki, chłopaki. Wszyscy jesteśmy w tym razem. Za skopanie dupy i zgarnięcie nazwisk, krzyknąłem ponad hałasem, a zespół ryknął z aprobatą. Tej nocy, pośród oklasków i wiwatów, zauważyłem go, Jake A. Zauważył mnie i podszedł do mnie z uśmiechem, który mógł wytrącić cię z równowagi. Nie mogłam nie zauważyć tej uroczystości. Co to za okazja? Zapytał, opierając się o bar. To tylko mały impuls w karierze. Jestem teraz nowym szefem mojego działu, powiedziałam, starając się nie brzmieć zbyt chełpliwie. Imponujące. To musi być ciężka praca, odpowiedział, kiwając głową z uznaniem. Przy okazji, jestem Jake. Erika. Miło mi cię poznać, Jake. Tego wieczoru rozmawialiśmy poważniej, niż zamierzałam. Okazało się, że Jake był finansistą, znał się na liczbach tak jak ja na planach projektów. W ciągu następnych sześciu miesięcy to, co zaczęło się jako niezobowiązujące randki, przerodziło się w weekendy spędzane razem, a niedługo potem spędzałam więcej czasu u niego niż u siebie. Miał zabójcze mieszkanie, wysokie sufity, widok, który sprawiał, że chciało się nim chwalić i ciepło, którego mój obskurny wynajem nie mógł się równać. Pewnego wieczoru, gdy podziwialiśmy światła miasta z jego balkonu, Jake odwrócił się do mnie z poważnym wyrazem twarzy. Wziął moje dłonie w swoje i poczułam nerwową energię wibrującą w nich. Erika, te ostatnie miesiące z tobą były najlepszymi w moim życiu. Wiem, że to może wydawać się szybkie, ale kiedy wiesz, po prostu wiesz, prawda? Zaczął, jego głos był mieszanką pewności i nadziei. Przytaknęłam, a krajobraz miasta rozmył się nieco, gdy moje serce zaczęło bić szybciej. Wyciągnął z kurtki małe pudełko i otworzył je, by odsłonić pierścionek, który dobrze złapał światło, błyszcząc prawie tak samo jak jego oczy. Wyjdziesz za mnie, Erika. Tak, Jake. Absolutnie tak. Udało mi się, mój głos był gęsty od emocji. I tak po prostu byłam zaręczona. Zaręczona z mężczyzną, który mnie widział, naprawdę mnie widział i kochał wszystkie części mnie, nawet te, które były twarde jak paznokcie. W dniu, w którym miałam poznać rodziców Jake'a, mój żołądek był w supłach. Kiedy Jake podwiózł nas pod rozległą rezydencję z podjazdem dłuższym niż cały mój blok mieszkalny, dotarło do mnie, że ci ludzie byli nie tylko dobrze sytuowani, ale i naładowani. Wysiadając z samochodu, poczułem ciężar tego miejsca. Dom wyglądał jak coś ze starego brytyjskiego filmu, cały z cegły i bluszczu, z gargulcami spoglądającymi w dół, jakby wiedziały, że do nich nie należę. Jake ścisnął moją dłoń, gdy podeszliśmy do ogromnych dębowych drzwi. Wszystko będzie dobrze, Erika, wyszeptał, ale jego głos brzmiał, jakby próbował przekonać samego siebie. Drzwi otworzyły się i stanęli w nich państwo Hargrove. Jego garnitur kosztował prawdopodobnie więcej niż mój czynsz, a jej sukienka była czymś, co można zobaczyć w magazynie. Foyer było masywne, z żyrandolem nad głową, który mienił się jak konstelacja. Ściany były wyłożone portretami surowo wyglądających ludzi z tytułami takimi jak Sir i Lady. Erika, miło cię w końcu poznać. Jestem Charles, a to moja żona, Eleanor. Powiedział pan Hargrove, jego głos był gładki, ale chłodny, z nutą angielskiego akcentu, który brzmiał na wyćwiczony. Pani Hargrove obdarzyła mnie uśmiechem, który nie sięgał jej oczu. Miło mi was oboje poznać, powiedziałam, starając się zachować spokojny głos. Kiedy przyszliśmy do jadalni, Jake szeptał szybkie wskazówki dotyczące tego, którego widelca użyć do czego, ale jego słowa mieszały mi się w głowie. Kolacja została podana i czułam się, jakbyśmy siedzieli w zamrażarce. Powietrze było tak zimne, że aż osądzające. Pan Hargrove wskazał na portret surowo wyglądającego mężczyzny z gęstą brodą. To Sir Reginald Hargrove, bezpośredni przodek z Anglii. Przybył tu w dziewiętnastym wieku, by założyć naszą rodzinę, powiedział z dumą. Naprawdę imponujące. Powiedziałem, starając się brzmieć entuzjastycznie, ale trudno było jeść, gdy czuło się, że każdy ruch jest krytykowany.
Sięgnęłam po widelec do sałatki, ale cisza, która po tym nastąpiła, powiedziała mi, że nawaliłam. Spojrzałam na Jake'a w poszukiwaniu pomocy, ale zanim zdążył cokolwiek szepnąć, głos pani Hargrove przebił się przez tłum. Być może tam, skąd pochodzisz, robi się to inaczej, kochanie. Powiedziała, każde słowo było ostre i precyzyjne. Przepraszam. Wciąż to wszystko rozumiem. Mamrotałam, moje policzki płonęły gorącem. Jake próbował załagodzić sytuację, opowiadając o nas, ale jego rodzice byli bardziej zainteresowani obserwowaniem moich zmagań z łyżeczką deserową. Czułam się mniejsza z każdym daniem, ich schody ciążyły mi na ramionach. Po lodowatej kolacji wszyscy przeszliśmy do rozległego salonu Hargrove'ów. Dywany i ciężkie zasłony sprawiały, że pokój wydawał się jeszcze bardziej duszny niż jadalnia. Zapadłam się w jeden z ozdobnych foteli, czując się jak eksponat w muzeum o zwykłych ludziach. Pani Hargrove, siedząca elegancko na skraju fotela, pochyliła się do przodu. Eryką, kochanie, opowiedz nam więcej o swojej rodzinie. Twoje wychowanie musiało się bardzo różnić od naszego. Zawahałam się, czując na sobie napięte spojrzenie Jake'a. Cóż, byłam głównie tylko ja i moja mama. Mój tata odszedł, gdy byłam bardzo mała i nie pamiętam go zbyt dobrze. Mama robiła wszystko, by wychować mnie sama. Jest pielęgniarką. W pokoju zapadła śmiertelna cisza. Pani Hargrove wstała gwałtownie, a jej krzesło uderzyło o drewnianą podłogę jak krzyk. To niedopuszczalne. Oświadczyła, a w jej głosie zabrzmiało obrzydzenie. Jesteśmy potomkami starożytnego angielskiego rodu. Mamy standardy, tradycje. Nie mogę, nie pozwolę, by mój jedyny syn ożenił się z kimś, kto nie ma rodowodu ani wiedzy o własnej linii. Pan Hargrove, który w milczeniu przyglądał się rozmowie, w końcu przemówił. Jego słowa były wyważone, a każde z nich spadało jak ciężar. Dla nas ważne jest, aby nasze więzi rodzinne były silne i dobrze udokumentowane. Eryką, czy potrafisz nawet wymienić swoich pradziadków? Poczułam, jak moja twarz rozgrzewa się do czerwoności i ogarnęło mnie zakłopotanie. Wiem tylko o moich dziadkach ze strony matki, wyznałam, a mój głos ledwo przekroczył szept. Pan Hargrove przewrócił oczami, co było wyraźną oznaką pogardy. Dokładnie tego się obawialiśmy, mruknął pod nosem. Jake w końcu zainterweniował, jego ton był stanowczy, ale błagalny. Mamo, tato, proszę.
Erika jest miła, P R A C O W I T A, i mnie kocha. Czy nie to powinno się liczyć? Spojrzenie matki było surowe. Liczy się szacunek i przestrzeganie naszych rodzinnych standardów, Jakob. Jeśli Erika ma dołączyć do tej rodziny, musi nauczyć się naszych zasad. Musi szanować to, skąd pochodzi, nawet jeśli nie jest to nic znaczącego. Ich słowa ukłuły, przecinając ciepłe uczucia z wcześniejszego wieczoru. Ale Jake patrzył na mnie, jego oczy błagały mnie, żebym się z tym pogodziła. Przytaknęłam, niechętnie zgadzając się na ich warunki. Dobrze, powiedziałam, starając się zachować spokojny głos. Poznam waszą rodzinę i wasze tradycje. Pani Hargrove wydawała się nieco uspokojona moim ustępstwem. To dobrze. Zaczniesz od zapoznania się z naszym drzewem genealogicznym i zrozumienia, kim jest każda osoba na tych portretach. Nie chodzi tylko o imiona, Eryką. Chodzi o szacunek dla naszego rodowodu. Gdy kontynuowali rozmowę o swoich oczekiwaniach, poczułam, jak część mnie się kurczy. Wieczór zmienił się z prostego spotkania i powitania w próbę ognia. Zgodziłem się na ich żądania, tak, ale jakim kosztem, gdy pokój wypełnił się dyskusjami o przodkach i szlachetnych czynach, nie mogłam nic poradzić na to, że czułam się wyobcowana od tych ludzi i, co dziwne, od części Jake'a, która była z nimi tak mocno związana. Tygodnie następujące po tej sztywnej kolacji były jak wir. Ledwo miałam czas na złapanie oddechu między pracą a uczestnictwem w licznych kursach etykiety i stylu, na które nalegali państwo Hargrove. Moje dni zaczynały się od brzęczenia budzika przed wschodem słońca, a kończyły długo po zachodzie słońca, sprawiając, że czułam się jak zombie. Łokcie ze stołu, Erika. Instruktorka etykiety delikatnie zganiła mnie podczas jednej z naszych sesji. I pamiętaj, łyżka do zupy odsuwa się od ciebie, kiedy nabierasz. Przytaknęłam, próbując naśladować jej ruchy, ale mój umysł był zajęty milionem innych rzeczy. Takich jak góra pracy czekająca na mnie w biurze i niekończące się plany ślubne. Dobrze sobie radzisz. Uspokoiła mnie, jej głos był kojący. Takie rzeczy potrzebują czasu, by stać się drugą naturą. Uśmiechnęłam się słabo. Dzięki, po prostu to dużo, wiesz? Jak na zawołanie zadzwonił mój telefon. To była mama. Usprawiedliwiłam się i wyszłam na zewnątrz, aby odebrać połączenie, przyciskając telefon do ucha, próbując znaleźć cichy zakątek w tętniącym życiem mieście. Cześć, mamo, przywitałam się, mój głos był bardziej zmęczony niż zamierzałam. Erika, kochanie, jak idą przygotowania do ślubu? Zapytała, jej głos był przepełniony ekscytacją i nutką troski.
Zawahałam się, nie chcąc jej martwić. Wszystko w porządku. Dużo się uczę, nawet nauczyłem się walca. Powiedziałem, starając się zachować lekki ton. Nastąpiła pauza i wiedziałem, że nie jest do końca przekonana. Brzmisz na wyczerpaną, kochanie. Czy wystarczająco odpoczywasz? To wszystko nie powinno być takie trudne. Musisz o siebie dbać. Chichotałam co tydzień. Postaram się, mamo, ale mam teraz dużo na głowie. Lekcje etykiety, lekcje tańca, praca i planowanie ślubu. Wystarczy pamiętać, co jest ważne, Erika. To ty i Jake na koniec dnia, a nie wszystkie te zasady i lekcje. Jej słowa były bombą, ale gdy tylko się rozłączyliśmy, ciężar rzeczywistości osiadł z powrotem na moich ramionach. Byłam uwikłana w przeciąganie liny między zadowoleniem rodziców Jake'a a zachowaniem zdrowego rozsądku. Każdy dzień wydawał się maratonem bez mety w zasięgu wzroku. Po powrocie do środka wznowiłam trening, a głos instruktora stał się szumem w tle, gdy ćwiczyłam prawidłowy sposób trzymania kieliszka do wina, najwyraźniej szczypiąc nóżkę, a nie czaszę. W rzadkich chwilach przestoju wpatrywałem się w sufit, zastanawiając się, czy to wszystko było tego warte. Ciągła kontrola, niekończące się zajęcia, zimne spojrzenia pana i pani Hargrove za każdym razem, gdy coś mi się wymsknęło, co zdarzało się częściej niż lubiłam przyznawać. Pewnego wieczoru, gdy już miałam zasnąć, mój telefon zabrzęczał. To był Jake, jego tekst rozświetlał ekran. Jak minął dzień? Tęsknię. Wpatrywałam się w wiadomość, moje palce unosiły się nad klawiaturą. Chciałam powiedzieć mu wszystko, wylać swoje frustracje i obawy, ale powstrzymałam się. Zamiast tego wpisałam proste. Też za tobą tęsknię. Długi dzień, ale wszystko w porządku. Gdy odłożyłam telefon, cisza w moim mieszkaniu stała się przytłaczająca. Kropka, czy tak to miało wyglądać? Przebijanie się przez zmęczenie, uśmiechanie się przez stres. Wszystko po to, by dopasować się do świata, który wydawał mi się coraz bardziej obcy. Wielki dzień w końcu nadszedł. Na miejscu było pełno kwiatów, fantazyjnych sukienek i twarzy z wyższych sfer miasta. Żołądek ściskał mi się w supeł. Kiedy stałam w mojej długiej, białej sukni, próbując złapać oddech, moja mama podeszła, poprawiając zbłąkany lok na moim czole. Wszystko będzie dobrze, Erika. Zapewniła mnie z delikatnym uśmiechem. Chciałam jej wierzyć, ale gdy tylko ceremonia się rozpoczęła, wszelkie nadzieje na spokojny ślub wyparowały.
Rodzice Jake'a byli na wojennej ścieżce wyższości. Pan Hargrove powitał gości w atmosferze przechwałek, a pani Hargrove szybko zwróciła uwagę każdemu, kto był w zasięgu słuchu, jak wszystko było możliwe. Gdy goście się rozgościli, próbowałam się wmieszać, ale pani Hargrove odciągnęła mnie na bok z mroźnym uśmiechem. Erika, kochanie, upewnij się, że nasi przyjaciele są pod opieką. Przynieś drinki, grzeczna dziewczynka. Poinstruowała, gestykulując władczo w kierunku grupy starszych dżentelmenów głośno dyskutujących o polityce. Ale, zaczęłam, ale przerwało mi jej ostre spojrzenie. Żadnych ale. Jesteś teraz praktycznie rodziną, wykaż trochę inicjatywy. Warknęła. Niechętnie niosłam tejs z szampanem i przystawkami między stołami, a moja sukienka ciągnęła się za mną. Ciężar materiału i zadanie sprawiały, że czułam się bardziej jak służąca niż panna młoda. Dostrzegłam Jake'a śmiejącego się i rozmawiającego, nieświadomego mojej trudnej sytuacji. Mijając kolejną kolejkę drinków, usłyszałam głos pani Hargrove, który wzniósł się ponad rozmowę. Erika będzie nas dziś obsługiwać. To dla niej dobra praktyka, nie sądzisz? Jej ton był protekcjonalny, a oczy skanowały tłum w poszukiwaniu aprobaty. To była ostatnia kropla. Podeszłam do niej, moje ręce lekko się trzęsły, ale mój głos był stanowczy. Nie jestem kelnerką na własnym weselu. Jest tu personel, który powinien to robić. Pani Hargrove wstała z wyrazem kpiącego zdziwienia. Powinnaś być wdzięczna, że pozwoliliśmy takiej prostej dziewczynie wejść do naszej rodziny. Pamiętaj o swoim miejscu, Eryką. Syczała, jej słowa były jak sztylety. Poczułam, jak na policzki wypływa mi rumieniec gniewu. To mój ślub, a nie przedstawienie dla twoich przyjaciół. Odparłam, mój głos był głośniejszy niż zamierzałam. W pokoju zapadła cisza. Wszystkie oczy były teraz zwrócone na nas. Jake, łapiąc koniec naszej wymiany zdań, potknął się o kieliszek szampana w dłoni. Co tu się dzieje? Nieznacznie siorbnął, a jego oczy nie skupiły się w pełni. Twoja matka traktuje mnie jak służącą na naszym ślubie, Jake. Nie o tym miał być dzisiejszy dzień. Powiedziałam, kipiąc z frustracji. Jake spojrzał między mnie a swoją matkę, jego wyraz twarzy spochmurniał. Erika, dlaczego robisz scenę? Po prostu zrób to, o co prosi mama. To nic takiego. Nic wielkiego. Jake, to nasz dzień, a twoja mama go rujnuje. Odparłam, nie dowierzając i czując ból. Wziął długi łyk szampana, zanim się odezwał. Słuchaj, Erika, powinnaś być szczęśliwa, że w ogóle cię wybrałem. Było wiele dziewczyn lepszych od ciebie, ładniejszych, bogatszych.
Robisz zamieszanie o nic. Słowa nie lubią fizycznego policzka. Cofnęłam się, uświadomienie sobie tego uderzyło mnie mocno. Mężczyzna, którego kochałam, mężczyzna, którego miałam poślubić. Nie postrzegał nas jako partnerów. Dla niego byłam tylko kolejnym akcesorium, czymś, co należało uformować i dopasować do idealnego wizerunku, jakiego pragnęli jego rodzice. Kiedy mocniej ściskałam swój bukiet, czując, że zaraz się rozpadnę, podeszła moja mama. Spojrzała na mnie i objęła mnie ramionami, które zdawały się powstrzymywać cały świat. Kochanie, kochasz tego mężczyznę, naprawdę chcesz za niego wyjść. Wyszeptała, jej głos był przepełniony troską. Potrząsnęłam głową, ledwo mogąc wydobyć z siebie głos. Nie, mamo, nie mogę tego zrobić. Nie chcę. Mama skinęła głową, a jej szczęka zacisnęła się w sposób, który znałam aż za dobrze. Delikatnie wzięła bukiet z moich rąk i poprowadziła mnie do krzesła, jej dotyk był uspokajający. Następnie, z zaskakującą werwą, podeszła do D J-a, poprosiła o mikrofon i odwróciła się do zgromadzonego tłumu. Panie i panowie, czy mogę prosić o uwagę? Jej głos, czysty i miarowy, przebił się przez szmery, przyciągając do niej każdy wzrok na sali. Zapanowała cisza, taka jaka poprzedza burzę. Wzięła głęboki oddech i odwróciła się bezpośrednio do państwa Hargrove. Mam coś ważnego do powiedzenia na temat prawdy i udawania. Zaczęła, jej spojrzenie pozostało niezachwiane. Chodziłam do tej samej szkoły, co Charles i Eleanor Hargrove. W tamtych czasach nie nosili angielskiego akcentu ani nie chwalili się szlachetną krwią. Ich rodziny były ciężko pracującymi ludźmi, tak jak nasza. Przez tłum przeszedł szmer. Ojciec Charlesa był mechanikiem, a matka Eleanor obsługiwała stoliki w lokalnej restauracji. Zatrzymała się, pozwalając słowom wsiąknąć. Portrety, akcenty, nazwisko, kupili je. Altacraft, szkodnik, który ukryje, skąd naprawdę pochodzą. W pokoju rozległy się szepty, a goście odwrócili się, by spojrzeć na Hargrove'ów. Ich twarze były mieszanką szoku i niedowierzania. Pani Hargrove wstała, jej twarz poczerwieniała, fasada arystokracji rozpłynęła się. To niedorzeczne. M Y. Ale moja mama nie skończyła. Pomyśleć, że mógłbyś opierać się na tych zmyśleniach i patrzeć z góry na moją córkę, oceniać jej wartość na podstawie kłamstwa. Erika jest warta tysiąca twoich fałszywych tytułów. Jest prawdziwa, o czym już dawno zapomnieliście. Goście szemrali teraz otwarcie, ich spojrzenia z fascynacji zmieniały się w pogardę, gdy patrzyli na Hargrove'ów. Pan Hargrove próbował mówić, jego akcenty zmieniały się w coś mniej wyrafinowanego, bardziej zdesperowanego.
Zrobiliśmy to, co uważaliśmy za najlepsze. Dla kogo? Moja mama przerwała mu, jej głos był ostry. Dla twojego syna? Dla społeczeństwa? A może dla własnej płytkiej dumy? Konfrontacja przyciągnęła uwagę wszystkich, a teraz w pokoju zawrzało, atmosfera była naładowana napięciem i rewelacjami. Hargrove'owie zdawali się kurczyć, ich wspaniałość rozpłynęła się w powietrzu, pozostawiając po sobie jedynie szczerą prawdę o ich pochodzeniu. Twarz Jake'a wykrzywiła mieszanka szoku i gniewu. Podszedł do mnie, a jego głos ledwie syczał, gdy się do mnie zbliżył. Wszystko zrujnowałaś, Erika. Zhańbiłaś moją rodzinę, a teraz pytasz, czy chcę za ciebie wyjść. Po tym spektaklu jego słowa zabolały, ale zanim zdążyłam odpowiedzieć, chwycił mnie za ramię, przyciągając nieco bliżej. Nauczę cię, jak być dobrą żoną, taką, która zna swoje miejsce i jest posłuszna. Jego groźba wisiała w powietrzu, ciężka i mrożąca krew w żyłach. Z całej siły cofnęłam rękę, odsuwając się od niego. W pokoju panowała teraz martwa cisza, wszyscy patrzyli na nas. To był mężczyzna, którego zamierzałam poślubić. To była rodzina, do której miałam dołączyć. Nie, to nie mogło być moje życie. Wzięłam głęboki oddech, przepłynęła przeze mnie siła mojej matki. Nie będzie ślubu, oznajmiłam głośno, upewniając się, że wszyscy goście to usłyszeli. Żałuję, że kiedykolwiek rozważałam poślubienie takiego kretyna, kogoś, kto naprawdę dorównuje arogancją i oszustwem swoim rodzicom. Pomruki wypełniły pokój, niektóre z szoku, inne wsparcia. Jake stał tam z otwartymi ustami. Jakby próbował złapać słowa i wepchnąć je z powrotem do moich ustęp. Moja matka podeszła do mnie. Jej obecność była pocieszającą tarczą przed chaosem. Razem przeszliśmy przez tłum z podniesionymi głowami. W kolejnych tygodniach wieści o hańbie Hargrovesów rozeszły się po mieście. Ich sfabrykowany rodowód i wysoka pozycja społeczna rozpadły się jak domek z kart. Ludzie, którzy kiedyś ich szanowali, teraz przechodzili przez ulicę, aby uniknąć ich wstydu. Sprzedali swoje posiadłości i wyprowadzili się, szukając nowego startu, gdzie przeszłość nie będzie ich prześladować. Jeśli chodzi o Jake'a, słyszałam strzępki plotek o jego upadku, o rycerzach spędzających czas w barach, próbujących odreagować skandal. Nie wiedziałam, czy były prawdziwe i szczerze mówiąc, nie chciałam tego wiedzieć. Pokazał swoje prawdziwe oblicze, a było ono zbyt mroczne i pokręcone, bym kiedykolwiek chciała oglądać się za siebie. Dziękuję ci, mamo, powiedziałam do niej pewnego wieczoru, gdy siedziałyśmy w naszym skromnym salonie, który stanowił wyraźny kontrast dla bogatego fałszu, w który prawie wyszłam za mąż. Za wszystko. Za to, że byłaś przy mnie, za to, że stanęłaś w mojej obronie, za to, że pomogłaś mi dostrzec prawdę, zanim było za późno. Wzięła mnie za rękę, ściskając ją delikatnie.
Zawsze tu będę, Erika. Jesteś moją córką i wychowałam cię, byś była silna i prawdziwa. Żaden mężczyzna, żadna rodzina, nigdy nie sprawi, że będziesz mniejsza niż jesteś. Siedzieliśmy tam, telewizor szumiał w tle, normalność, która wydawała się odświeżająca. Straciłam narzeczonego, ale odzyskałam swoje życie, szacunek do samej siebie i, co ważniejsze, swoją przyszłość. Po całej tej ślubnej porażce, powrót do pracy był jak wejście do sanktuarium. Moi koledzy, którzy słyszeli o tym chaosie, nie szczędzili mi słów wsparcia. Erika, uniknęłaś kuli, dziewczyno, powiedział Marco, gdy tylko weszłam do biura. Opierał się o moje biurko z parującą filiżanką kawy w dłoni, którą wręczył mi jako ofiarę pokoju. A może prezent powitalny? Dzięki, Marco. Dobrze być z powrotem. Odpowiedziałem, biorąc kawę i delektując się znajomym gorzkim ciepłem. I tak, ten pocisk był bardziej jak kula armatnia. Jenny odezwała się ze swojego boksu naprzeciwko. Każdy, kto każe ci obsługiwać gości na własnym weselu, nie jest materiałem na męża. Zasługujesz na kogoś lepszego. Uśmiechnęłam się, wdzięczna za koleżeństwo. Też tak myślę. Miło jest wrócić do miejsca, w którym jestem doceniana za to, co robię, a nie za rodzinę, w którą mogłam się wżenić. W miarę jak dni zamieniały się w tygodnie, wsparcie ze strony mojego zespołu nie słabło. To właśnie w tym czasie poznałem Brianę. Był przyjacielem przyjaciela. Nie miał nic wyszukanego w swoim pochodzeniu, po prostu prawdziwy facet z szybkim uśmiechem i swobodnym nastawieniem, które było zaraźliwe. Poznaliśmy się na małym spotkaniu. Było kameralnie, tylko kilku przyjaciół spędzających sobotnie popołudnie. Był tam, śmiejąc się z czegoś głupiego, kiedy weszłam. Hej, ty musisz być Erika. Powiedział, wstając, by mnie powitać. Wiele o tobie słyszałem. Same dobre rzeczy, obiecuję. Dzięki, Brian. Mam nadzieję, że nie przesadzili. Odpowiedziałem, starając się dorównać jego łatwej postawie. Od razu się polubiliśmy. Jego rodzina była biegunowym przeciwieństwem Hargrovów. Kiedy pierwszy raz spotkałam jego rodziców, przywitali mnie ciepłymi uściskami i szczerymi uśmiechami. Erika, cieszymy się, że Brian znalazł kogoś, kto czyni go tak szczęśliwym, powiedziała jego mama, przytulając mnie, gdy tylko przekroczyłam próg ich domu. Prostota tego wszystkiego była odświeżająca. Żadnych pretensji, żadnych żądań. Tylko wzajemny szacunek i akceptacja. Brian i ja niczego nie przyspieszaliśmy. Nie spieszyliśmy się, poznawaliśmy się poza powierzchownością. Pewnego dnia w pracy mój szef wezwał mnie do swojego biura. Erika, chcę tylko powiedzieć, że wszyscy zauważyliśmy, jak sobie ze wszystkim radziłaś. Nie było łatwo.
Ale udało ci się utrzymać wyniki na najwyższym poziomie. Przytaknęłam, niepewna dokąd to prowadzi. Uważamy, że nadszedł czas na kolejny awans. Udowodniłeś, że potrafisz poradzić sobie ze wszystkim, a twoje przywództwo nigdy się nie zachwiało. Opuszczając jego biuro, poczułem przypływ dumy. Z rozwijającym się nowym związkiem, rozwijającą się karierą i szacunkiem tych, na których mi zależało, w końcu znalazłam się w miejscu, do którego czułam przynależność.